Hej, hej! Mam na imię Dorotka. Zgadnijcie, co będziemy dzisiaj robić. Bawić się w skakanie w gumę. Jest ze mną dzisiaj syrenka Jasminka i syrenka Elenka oraz inne pluszaki. Hej, hej! I będą obserwować, jak będę skakać w gumę. Moja mama pokazała mi tą zabawę, ponieważ mówiła, że w dzieciństwie też lubiła skakać w gumę. No to co? Spróbuję. Raz, dwa, trzy. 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 Wow, to fantastyczna zabawa. Dużo ruchu przy niej. Spróbuję jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. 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 To było naprawdę fajne. A teraz spróbuję trochę utrudnić sobie. Zobaczymy, jak mi pójdzie. A teraz podniosłam gumę nieco wyżej. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Raz, dwa, trzy. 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 O, to rzeczywiście było trudniejsze, ale warto było zdobyć się na wysiłek. Bardzo podoba mi się ta zabawa. Jestem ciekawa, czy wam by się podobało skakanie w gumę. Ja uważam, że moja mama miała rację i to jest fajna zabawa. A może przyłączycie się i zagracie w gumę razem ze mną albo przy mojej bajeczce. Serdecznie Was do tego zachęcam. Do zobaczenia. Pa, pa, buziaki sto dwa. Mua.